Hello, witam z powrotem. Zjadłam śniadanie, jadłam pancake'i makowe. Kto wie, ten wie. Teraz się przebrałam i czekam na moją mamę, bo mam ją pomalować i idziemy do pracowni, bo chcemy nagrać parę rolek. Witajcie w mojej kuchni i robimy jedną z lepszych przekąsek i będą to orzechy w miodzie. Ja mam pekany, migdały, orzechy włoskie i laskowe. I użyjemy do tego miodu z przyprawą do piernika. Robi się to banalnie, bo daje się orzechy na papier do pieczenia i zalewa się je miodem. Ale on jest chyba trochę za gęsty, więc trochę go rozpuszczę, żeby lepiej się te orzechy tak obtoczyły. Też spoko jest to posolić, ale nie wiem, czy sól i przyprawa do piernika... Chociaż trochę posolimy. Dam taką dużą łyżkę. Moja przyjaciółka ma zaraz być, więc zacznę się ogarniać. Zrobiłam sobie herbatę miętową i mam ją jeszcze w takim kubku świątecznym. Jakoś koło osiemnastej, dziewiętnastej myślę bardziej. Będziemy jechać coś zjeść. Też zastanawiam się, co się ubrać, bo myślałam, żeby założyć tą białą bluzkę, białe body i ten taki koronkowy top, który pokazywałam w poprzednim odcinku. Że zrobiłybyśmy może jakieś zdjęcia wtedy. Więc nie wiem, najwyżej będzie mi trochę zimno, ale chyba założę go. Zapalę nam światło. Czekaj. Gdzie go mam? No w szafie. A nie, nie dam ci go, nie w praniu. Outfit check. Widać tylko naszą górę, ale spodnie nie są zbyt interesujące.
No super, bo nogi, moja góra też nie.
Idziemy jeść.
Tak.
Ale, ale super. Y...
No, ale sylwestrowo. Ja jestem dzisiaj kaleką, ale daję radę.
Ej, jestem ciekawa, czy ktoś się do nas dosiądzie, bo siedzimy dwie przy dość dużym stole. I jak się wybiorą ci ludzie, którzy nie zrobili rezerwacji tak jak my? Mamy.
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 Pyszne. Znaczy nie wiem, czy pyszne, ale dobra, to wywalam stąd.
Cieplutkie. Śmietana.
Śmietana. Dobra, to też się tak nie rozwala. O!
Tak, jestem usatysfakcjonowana, tego pragnęłam.
Ja też.
Okej.
Tylko musisz serio stać bliżej. O Jezus.
No dobrze. To się robi? Czy ty zrobiłaś dwieście siedemdziesiąt cztery zdjęcia?
Zrobiła się dwie. To jest jakieś tempo królika. O, bo, o,
Tempo królika. A.
Mam nadzieję, że się coś ładnego wybierze.
Na pewno. Oj. Ty wyszłaś ładnie, ale ja...
Czekaj, to musi... Dobra, zróbmy jeszcze raz w razie czego.
Tak, w razie czego. Julka robi pierwszy raz test maczy. I... Wait. No chodź. No ja wiem, że jesteś zdecydowana, ale chodź. No.
Ała.
Dobra. E...
Mogę już?
Nie.
<laughs> A Belusia też chcesz?
No niesamowite.
Dobra.
Nie wykrzywiła się mi, nie powiedziała, że wali rybskiem, więc myślę, że sukces.
Dobra.
Idziemy robić teraz piękne zdjęcia, estetyk, w piżamach. Bardzo profesjonalny spot generalnie.
Jeszcze zdjęcie.
Tak, tak, tak. Ładnie.
To nadepnę.
Postanowienie noworoczne. Raz w miesiącu spotykamy się na foteczki, na ładne foteczki. Idziemy albo do kawiarni, albo tak jak tutaj, tak, piżamki, tutaj pięknie, mm, pięknie, pię-, pięknie, tak? Znaczy tu jest...
O, a tu...
No tu akurat zaczęłaś gadać, to, ale to na przykład, to na przykład mega ładne.
No ładne.
Hello, witamy się z kuchni i pokażę Wam, jak zrobić najlepszy dyniowy makaron, na który miałam fazę chyba przez dwa miesiące albo trzy. Zacznijmy od sosu. A więc ja kroję kawałek dyni i to jest najcięższe zadanie, żeby nic nie uszkodzić. W ogóle zrobiłam jakoś tak, żebyście mnie widzieli. Znaczy to, co robię. Kroję dynię. Umyłam tą dynię, teraz będę ją kroić w taką mniejszą kostkę, bo będziemy ją piec. I ważne jest to, żeby to była dynia Hokkaido, bo na innych nie jest taka dobra. Kiedyś zrobiłam na jakiejś takiej, nawet nie wiem, jak ona się nazywała, ale nie była dobra. Tą dynię dodaję trochę oliwy, żeby to się podpiekło i dam też kawałek czosnku. I będę tak piekła piętnaście minut, dwieście dwadzieścia stopni, to zależy od tego, jak drobno to pokroicie. Ja to dość drobno zrobiłam, więc dwieście dwadzieścia stopni, tak dziesięć piętnaście minut. Trzeba sprawdzać. Będę gotować do tego makaron ryżowy i robimy jeszcze tofu. Wędzone tofu, najlepszy to w ogóle jest tempeh, ale nie mam, więc biorę tofu wędzone i kroimy w taką dość drobną kostkę.
I sos. To jest też bardzo ważne. Ja lubię, jak tofu jest słodkie. Słodkie, takie miodowe z sosem sojowym to jest moje ulubione. A więc dam tak łyżeczkę, taką płaską, e, miodu. Ja mam akurat z kardamonem. Łyżeczka sosu sojowego. Łyżeczka oliwy z oliwek, która się już swoją drogą kończy. Trzeba zakupić nową. Do tego papryka wędzona. Dużo osób nie lubi. Ja lubię. I dodajemy, nie żałujemy sobie, ale tak wiadomo, bez przesady. Ja też lubię dodać płatki drożdżowe, to jest wtedy się robi takie, takie fajne się wtedy robi, więc polecam dodać płatki drożdżowe. Dobrze mieszamy, żeby ten miód się tak rozpuścił, wmieszał się. Dodaję moje tofu i będę je piekła tak z pięć minut. Ciężko stwierdzić, bo zawsze dodaję je do tego piekarnika, a on jest nagrzany na dwieście dwadzieścia stopni, więc dość sporo. Więc no to też trzeba uważać, żeby nie spalić. Bo spalone tofu nie jest dobre. Wiem, próbowałam, bo raz właśnie spaliłam i nie polecam. Zaraz dodaję makaron, ale pamiętam, jadłam to kiedyś z takim parmezanem z nerkowców, ale nie mam go. Nie mam go, więc mam uprażone nerkowce. Pokroję je tak cienko i... cienko, drobno. Pokroję je drobno i też posypię je potem na górę. Ja tak bardzo nienawidzę odrywać tego makaronu ryżowego, bo on się zawsze rozwala tak, że on jest wszędzie. Nie było razu, ani jednego, w którym nie, jeśli macie na to sposób, jeśli umiecie oddzielać makaron ryżowy, żeby nie był w całej kuchni, dajcie mi znać. Kończymy robić sos i będzie trzeba go zblendować. Niestety wszystkie większe pojemniki, w których bym to robiła, są zajęte, więc spróbujemy zrobić to w tym. Jest potrzebne mleczko kokosowe. Ja daję tak mniej więcej pięćdziesiąt mililitrów. Okej. Trochę soku z limonki, ale tak troszeczkę. Imbir i cynamon. Ja cynamon daję ogólnie wszędzie, gdzie można, więc tak troszeczkę imbir. No i zaraz dodam tą upieczoną dynię, która właśnie piszczy. Zapomniałabym, ale dodaję jeszcze do tego trochę sosu sojowego i płatków drożdżowych, w sensie do sosu. W ogóle zapomniałam chyba posolić makaron, więc sos musi to, musi to naprawić. Takim sposobem trzeba to zblendować.
Tu mam mój cudowny makaron i przykładam go na taki piękny talerz. Dobra, makaron. Sypię nerkowcami i na to wszystko sypię tofu. Wygląda cudownie i niesamowicie. Idę jeść.